Cześć, jestem Daniel, jestem z grupy Infinity z Wejherowa. Przyjechaliśmy tutaj do Tczewa, aby kontynu- kontynuować pracę nad y, naszą rakietą Infinity, a dokładniej nad wykonywaniem kompozytów, z których zostanie wykonana następna rakieta. Na kompozyt składa się włókno szklane, żywica epoksydowa oraz materiał przewkładkowy Herex.
Pomysł rzucił Dawid kilka miesięcy temu, aby zbudować rakietę i system sterujący jej lotem. Było to jego marzenie od, od dzieciństwa, aby latać rakietami i dzięki naszemu koledze Damianowi stało się to możliwe. System ma na celu zbieranie danych podczas lotów, takich jak przyspieszenie, zanieczyszczenie powietrza, ciśnienie oraz wiele, wiele innych, a według nas jego głównym celem jest sterowanie spadochronem podczas opadania rakiety. Za moimi plecami możemy zobaczyć naszą rakietę, którą nazwaliśmy Infinity. Jest to rakieta wykonana z laminatu. Dzięki niej możemy latać na wysokość dwa tysiące pięćset metrów i zebrać przy tym niezbędne dla nas dane do wykonania projektu.
Dotychczasowymi osiągnięciami rakiety są dwa loty. Pierwszy na pułap pięciuset metrów, jednak nie do końca udany, a drugi na pułap siedmiuset metrów. W międzyczasie przystąpiliśmy do festiwalu młodych naukowców Explory, do których zakwalifikowało się dwieście prac, z których przeszło do następnego etapu około stu dwudziestu. Zakwalifikowaliśmy się do finału, który odbędzie się w październiku. Do tego czasu mamy zamiar zbudować rakietę, której celem będzie osiągnięcie dwunastu tysięcy metrów oraz w-, powrót do miejsca startu.
Trzy, dwa, jeden, start! Tak, jest chmura. O, i leci na. I jest spadochron. Jest, jest. Tak. A teraz już jej nie widzę.